Witam was w kolejnym odcinku na tym kanale. I w ogóle nie uwierzycie, co dzisiaj będziemy nagrywać. Miejsce, w którym były... Nie wierzę, że to powiem. Frankowice, nasza pierwsza seria z Minecrafta. Znalazłem seed Frankowic. Naprawdę go długo szukałem, ale znalazłem seed Frankowic. Dla udowodnienia, czy ktoś rozpoznaje wioskę? I tutaj taki mostek, taką rzeczkę. Jak nie, to niech sobie obejrzy, przeleci w najstarsze filmy i sobie niech zobaczy, bo to jest dla mnie kawał przygody, naprawdę. No. Kiedy ja nagrywałem z Frankowic? 7 miesięcy temu? 8? Czy rok? To jest naprawdę kupa czasu. Mówię, znalazłem, musiałem sobie trochę pograć. No i tutaj mam zamkniętych villagerów. Jeszcze bym jeden kompostownik ogólnie zrobił, żeby mieć następnego farmera. No, mamy farmę, a nawet dwie, no bo tutaj mamy pszenicy i ziemniaków, a tutaj jest trzcina cukrowa. Ech, mam nadzieję, że ten odcinek wam się spodoba. No i lecimy, bo ten wstęp już trwa 2 minuty. Najpierw do kopalni, którą zrobiłem w kościele. Najpierw was trochę oprowadzę po tym świecie. I w ogóle na razie tak troszkę mieszkam w tej kopalni. No i mam trochę itemów. No. Bo trochę nakopałem. I tutaj najlepsze. Stak żelaza. A to, co mam w eku, to już przepaliłem. Naprawdę bardzo dużo żelaza się tutaj respiło. No, secik taki z portalu rozwalonego. Ruin kurde, portalu. Wiecie co? Ja tutaj może troszkę sobie itemków dorobię, bo potrzebuję kilof i jeszcze tą siekierkę.
No. Dobra. Mamy to. Siekierka na pasek. Czekajcie, czekajcie, czekajcie. Co ja mam? Aha, tutaj mam ochrona przed ogniem. No tak, no bo wchodziłem do Netheru, no to sobie założyłem ochronę przed ogniem. No to już to zamienimy. Pyk, cyk i żarcie. Okej, dobra. Jak sami wiecie, w ogóle na poprzednim filmie mówiłem wam, że no trochę jestem chory. No i dlatego była taka przerwa. Ale spokojnie już powracamy. Ja nadal mam co prawda chrypkę, ale <coughs> z tym to jeszcze się da jakoś nagrywać filmy. Bo jak byłem chory, próbowałem nagrać film, ale no sorry widzowie. Ale jednak choroba mnie przezwyciężyła. No i nie było filmów. O, tam jest portal, widzicie go? Ja widzę domek z łóżkiem, przecież ja wszystkie łóżka wywalałem. Co jest? Dlaczego tutaj drzwi nie ma? Ja przysięgam, ja żadnych drzwi nie wywalałem z domków. Dobra, ja tego nie będę może komentował. A no ja muszę pozbierać już drewno, pozbieramy, żeby mieć troszkę. No i dzisiaj po prostu takie w miarę zapoznanie się z tym terenem. Bo naprawdę jak zobaczyłem ten seed, to mówię, chyba nie wytrzymam ze szczęścia. Bo Frankowice to naprawdę była dla mnie zarąbista przygoda. Ja nie wiem, czy ja u tego kowala byłem, czy nie byłem. A, szyba jest wybita. No to byłem. Okej.
A czy coś będzie w tym domku konkretnego? Nie. O, tylko jest ten piecyk fajny. A ten piecyk to se wezmę akurat. Nie dość, że to jest stacja robocza, to jeszcze sobie mogę rudy szybciej przepalać na nim. No, fajnie. Dobra, nie, ja muszę przeskoczyć tą kratę. Kurde. Dobra. Sprint. Dobrze. Trochę rozwaliłem tą wioskę, ale mam to w dupie. Tutaj, gdzie są tak rozwalone płotki, były krowy. A ja je przeniosłem trochę. W sumie to je mogę nakarmić. Na razie to ja wam po prostu pokazuję i robię takie czynności, no, które muszę wykonać. Dobra. Jedna krówka. Druga krówka. Ty nie dostaniesz, bo ty nie robisz dzieci. No wypił. I za środka. Mamy wodę i robimy water skilla. Biegamy, biegamy. Puh! Fajny water skill, co nie widzowie? Dajcie lajka. Dajcie lajka dla zarąbistego water skilla. Jej! Tak z tamtej wieży robiłem water skilla. Ale nie chce mi się teraz. No. I tyle. Dobra. Tutaj będzie zarąbisty water skill. Fajny water skill, widzowie, co nie? Bardzo fajny. Dobra, ale nie, teraz zrobię. Hop. Łatwo. Nawet wody nie zauważyliście. Ale ją wylałem, bo był dźwięk.
Ja picio. Ale mam nadzieję, że ogólnie wam się poprzedni filmik podobał z Robloxa, bo ja się tam trochę natrudziłem i mikrofon zatykałem, ale już na pewno w następnym filmie w poniedziałek nie będzie czegoś takiego, bo w poniedziałek też będzie Roblox. A ja ten odcinek zapoznawczy z tym światem, bo starzy widzowie przecież nie pamiętają, no będę już młodzi widzowie nie będą pamiętać. Ja będę już chyba kończył ogólnie ten filmik, ale wpadajcie na kanał. Są też bardzo fajne filmy, robię. A więc no, wpadajcie na kanał i do zobaczenia w następnym elo.